Cześć, witam Ciebie. Mam dla Ciebie dzisiaj kilka informacji o tym, dlaczego powinieneś na pewien czas odinstalować sobie pewne aplikacje w telefonie. Mianowicie, ja zrobiłem to na okres, nie pamiętam, czy to było miesiąc czy dwa, ale to był taki okres bardzo znaczący już, który, czy nawet może to były 3 miesiące, mniejsza o to. Co zyskałem, usuwając pewne rzeczy z telefonu? Mianowicie to było odinstalowanie YouTube'a, Facebooka, Instagrama, TikToka, nie wiem co tam jeszcze, wszystkich takich sociali, które wiedziałem, że zabierały mi czas, gdzie tam są rolki do przeglądania, do tak naprawdę wertowania tego, jak ja to mówię. I teraz kwestią, którą zauważyłem po jakimś chyba 2 czy 3 tygodniach, stałem się bardziej skupiony. Skupienie polegało na tym, że o wiele mniej energii traciłem na przypominanie sobie czegoś, o wiele szybciej potrafiłem przypomnieć sobie coś, widziałem szybsze zapamiętywanie pewnych rzeczy. Chodziło o to, że nie miałem trudności z zastanawianiem się czegokolwiek, tylko po prostu robiłem rzeczy bardzo szybko. Widziałem taką lekkość w moim myśleniu i to okej, można było powiedzieć, bo brałeś suplementy, pewna dieta, może wysypiałeś się. No u mnie problem z wysypianiem jest bardzo trudny, bo no, godziny się nie zgadzają, że tak powiem. Już nie będę rozwijał tematu, zostawiam. Ale kwestia polega na tym, że wyobraź sobie taką jedną rzecz. Niestety wróciłem później do aplikacji, bo troszeczkę potrzebowałem postować w social mediach i tutaj musiałem, potrzebowałem, higiena słów i myśli, że tak powiem. Potrzebowałem postować, wrzucać pewne rzeczy. Niestety nie mogłem do tego używać komputera w pewnych momentach, więc musiałem to zrobić. Ok, wytestowałem, ale teraz z kolei na inne wrzuciłem sobie zadanie, to żeby umieć tak samo działać, kiedy mam te aplikacje na telefonie. Ale wracając do puenty, do głównego wątku. Chodzi o to, że właśnie musiałem zapauzować, bo uciekła mi myśl. Odinstalowując to, wyobraź sobie, że nie napełniałeś swojej głowy kolejnymi rzeczami. Twoja głowa była lżejsza. To jest coś tego typu, gdzie masz pewien rodzaj worek, do którego zbierasz różne informacje, które docierają do twojej głowy. One docierają z portali internetowych. Ja akurat nie mam w ogóle tego nawyku czytania newsów jakichkolwiek. Nigdy tego nie miałem. Zawsze mi szkoda było czasu na to. Może i dobrze, w sumie to się cieszę, bo czasami ludzie wokół mnie szybko mi, że tak powiem, streszczali jakieś główne wątki. Ja wtedy mogłem to szybko odrzucić albo po prostu nie wnikać w to. I słuchajcie, kiedy masz te social media zainstalowane, przeglądasz to codziennie, no i chyba, że to jest twoja praca, to jest troszkę inny klimat, ale to mówię do osób, które po prostu mają to i zwyczajnie sobie wertują.
patrzą, co tam u innych albo co się ogólnie dzieje w świecie, w cudzysłowie mówiąc. I teraz tak, masz taki worek. Codziennie dostajesz informacji w pracy, w domu, od rodziny, żony, od kogokolwiek. I ten woreczek się napełnia. I teraz tak naprawdę ty, wertując swoje Facebooka, cokolwiek, jako inaczej, jakąkolwiek aplikację, która jest, daje ci informacje, filmiki i tak dalej, ty wrzucasz cały czas do tego worka kolejne informacje, które wpadły do twojej głowy. I teraz sobie wyobraź, kiedy przewertujesz taką godzinę shortsów, godzinę, <laughs> to jest bardzo... Ja kiedyś wpadłem 2 razy po 4 godziny na TikToku, słuchajcie, spędziłem, ale skończyłem dlatego, bo mi bateria się rozładowała, a nie po prostu, bo uświadomiłem siebie. To też w ogóle było, jak wyłączyłem, to uczułem się w takim, jakim zahipnotyzowany, to było ciekawe w ogóle odczucie, ale okej. I teraz słuchaj, do tego worka ładujesz, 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 każdy short to jest ładowanie do twojej głowy informacji. Głowa musi to przetrawić, głowa musi to jakoś umieścić gdzieś. Oczywiście większość rzeczy będzie zapomnianych, nie będziesz wnikał, ale zazwyczaj to są bardzo takie rzeczy, które powodują emocje, wzrost dopaminy prawdopodobnie, chyba że zależy, jak ten ci algorytm podrzuci, ale ten worek cały czas się napełnia, napełnia. Jeszcze jak to robisz przed samym snem, sprawdzone kilkadziesiąt, kilkaset razy, kiedy wertujesz takie shorty przed snem, nie licz na to, że będziesz miał spokojny sen, bo twoja głowa musi to wszystko przetrawić. Niestety dasz radę funkcjonować z obciążoną głową, ponieważ no, raczej nie dasz rady funkcjonować, kiedy masz odczucie fizyczne, takie gdzie żołądek cię boli albo coś innego, ale z pełną głową dasz radę. Oczywiście to będzie o wiele wolniejsze, o wiele takie mniej efektywne, ale dasz radę. I okej, w sumie wszyscy tak żyjemy, zwalamy to, że się nie wyspaliśmy, zwalamy na wiele innych aspektów, które też wymieniłem w tym wideo. Oczywiście może być więcej. Nie mówię, że to jest ostateczne są czynniki, ale ja odczułem znaczną różnicę. I wracając do wątku, jak widzicie, potrafię się troszkę rozproszyć, ale wracając do wątku, twoja głowa ma to wszystko przetrawić. To jest tego multum informacji, plus jakieś zdarzenie emocjonalne w ciągu dnia też obciąży ciebie. I tutaj zastanów się, zrób sobie test, o ile ja wiem, że masz swoje powody, dla których chcesz mieć tę aplikację, ale ja też miałem powody. Kilku osobom, z którymi notorycznie się kontaktuję, powiedziałem, że nie będę miał aplikacji, nie będę mógł czasami odpisać wprost, więc one zrozumiały, jest ok. I nawet same mi kiedyś SMS-y wysyłały, Paweł, spójrz na to, albo wysyłały mi linki, za co bardzo dziękuję, bo to było miłe z ich strony. Taka opiekuńczość, że tak powiem, ich empatia, współodczuwanie tego, co ja robię, pomogli mi w tym, więc to też było bardzo fajne. I teraz ja naprawdę odczułem różnicę, zachęcam, żebyś ty odczuł tę różnicę, bo to, że spróbujesz, zobaczysz inną perspektywę, to da tobie nową refleksję na temat tego, czym to jest. Bo dużo się o tym mówi, ale jak zobaczysz lekkość myślenia po tym wszystkim, lekkość bycia nawet, bo jeśli głowy nie masz obciążonej, to łatwiej ci się załatwia sprawy, szybciej załatwiasz sprawy. To tak naprawdę nie będziesz miał wątpliwości, czy to warto zrobić, tylko będziesz chciał to, ok, później może zainstalujesz, tak jak ja to zrobiłem, ale będziesz miał taką już refleksję na ten temat, że dobra, spróbuję, testuję, że będę to miał, ale będę ograniczał maksymalnie jak się da. Ja także teraz włączam timer na zegarku 15 minut i po prostu sobie 15 minut wertuję, czasami przedłużam, czasami skracam, bo już mam taką refleksję, nie, już starczy, to tutaj nic się nie dowiem. I tak naprawdę z drugiej strony, wiecie, też nie pompuję tej dopaminy, która jest szybko wznoszona i to sami wiecie, jak to wszystko działa, bo tak samo jak się mówi po twardych narkotykach też jest, że tak powiem, duży wzrost dopaminy, jesteśmy bardzo tacy, no to zależy jak, już ja nie wnikam, nigdy akurat nie brałem takich rzeczy i nie mam zamiaru, bo to jest właśnie <laughs> jakakolwiek substancja. Ja to zawsze, słuchajcie, powtarzam sobie jedną rzecz. Jeśli coś nie może brać dziecko i kobieta w ciąży, to znaczy, że to nie jest dla naszego organizmu, bo to są stany, gdzie nasze organizmy się rozwijają, a my tak naprawdę zapominamy o tym i wszelakiego rodzaju używki wjeżdżają w nasz organizm, prawda? Ale to na inny temat zostawiam. Więc to jest takie bardzo ważne tutaj. Uważam, że to mi daje bardzo, to jest takie sito, które mi przesiewa bardzo często, co ja mogę, a czego nie mogę. I to nie chodzi o to, że ja się ograniczam w życiu i nie mam jakichś doznań. Ja po prostu nie chcę takich sztucznych i rzeczy, które naprawdę mi szkodzą, ale że jest społeczny dowód uznania, że to można zrobić, więc my to robimy. Między słowami czytaj alkohol, prawda, które jest częścią kultury naszego bycia i wielu ludzi nie wyobraża sobie życia bez alkoholu, co jest ciekawym i zostawiam wam to w refleksji. Wracając do aplikacji, zastanów się, jeśli chcesz naprawdę jakości swojego życia, jakości swojej głowy, to wytestuj siebie. Wytestuj, zobacz, co się wydarzy, a jak zobaczysz rezultaty, to sam sobie je określ, czy to było dobre, czy złe i czy warto. Zawsze możesz modyfikować. Ja daję Ci pewne schematy tutaj, Ty możesz je zmodyfikować na swój sposób i nie musisz, ale masz możliwość. Czy tą możliwość wykorzystasz? Od Ciebie to zależy. Dzięki, że wysłuchałeś do końca i że jesteś na tym kanale, że oglądasz to, bo to też jest dla mnie wartościowe i wszelkie komentarze, które dostaję od Was prywatnie, gdziekolwiek, to komentarze, cokolwiek, wiadomości są bardzo miłe i to też mnie napędza do tego, żeby to robić. Więc trzymaj się, życzę Tobie powodzenia i życzę głębokich refleksji. Hej!